Krajowy Plan Odbudowy sam nie jest czarodziejską różdżką, która sprawi, że nagle inflacja się zatrzyma, ale z całą pewnością tego typu komunikacja stabilizuje rynek, umacnia złotego, przywraca wiarygodność w trudnym czasie. Polska jest dzisiaj uznawana jako kraj frontowy, tak blisko wiele spotkań na przykład międzynarodowych, które były zaplanowane w Warszawie, bywa odwoływanych właśnie ze strachu, tak, że to jest za blisko działania wojenne się toczą. KPO, przyjęcie KPO zdecydowanie wyrównuje poziom emocji, sprawia, że rynek polski ponownie staje się stabilny i atrakcyjny, co także podnosi jakość prowadzenia działalności gospodarczej dla polskich przedsiębiorców. Przyjęcie KPO oznacza stabilizację, oznacza umocnienie złotego w tej perspektywie długoterminowej, przypływ środków na ważne inwestycje długoterminowe, więc to zdecydowanie jest taki, zwłaszcza że KPO przychodzi w czasie przed nową perspektywą finansową, czyli programy z poprzedniej perspektywy już się zakończyły i tych nowych środków, mówiąc krótko, po które można sięgać, będąc przedsiębiorcą, właściwie już nie ma. Kolejna perspektywa jeszcze się nie rozpoczęła, więc te projekty rozpoczynają się w czasie pomiędzy i one łatają istotną lukę finansową, inwestycyjną, a tych inwestycji nam rzeczywiście, zwłaszcza inwestycji prywatnych, bardzo w Polsce potrzeba. Zasada finansowa jest prosta, ona była znana wcześniej, czyli to są wydatki płacone z dołu, czyli w momencie zatwierdzenia to jest taki sygnał, że z budżetu państwa możemy zacząć finansować projekty, które zapisaliśmy. Przypomnijmy, że też to są bardzo wymagające projekty, ponad 60% z nich to są projekty, które mają zmieniać, zazieleniać polską gospodarkę, prawda? Czyli w kierunku długoterminowo obniżyć cenę energii elektrycznej, ponieważ będzie ona pochodziła z odnawialnych źródeł energii. Ale to są, czyli rozpoczynamy projekty, a następnie po kilku miesiącach, jeżeli tak zwane kamienie milowe zostały osiągnięte w różnych dziedzinach. My dzisiaj mówimy, koncentrujemy się na kilku wybranych, tylko tam na wymiarze sprawiedliwości, a tam jest mnóstwo elementów zapisanych, chociażby takich jak poprawa efektywności energetycznej, przyjęcie z Krajowego Planu na rzecz poprawy efektywności energetycznej. To są takie elementy i po ich przyjęciu, po ich dostarczeniu wówczas środki są, mamy refundację tych poniesionych wydatków w kolejnych etapach realizacji. I też przypomnijmy, to są środki na dość krótki czas. Mamy 2022, a to są projekty, które mają się zakończyć do 2025 roku, więc to będzie duża suma pieniędzy w krótkim czasie, wymagająca dużej mobilizacji, dobrej współpracy między rynkiem a administracją, żeby rynek był w stanie projekty założone inwestycyjne realizować w takim tempie.